Poszło. Jesteśmy chyba. Ciekawe, czy ktoś się pojawi, bo jestem ciekawy, czy mnie słychać, czy nie. Może najlepiej jak sobie odpalę. You can check the internet if it's working sound and everything. Dzień dobry, dzień dobry, witamy. Dzisiaj szybko odpowiem na jakieś pytanie, jakby się ktoś zastanawiał, co dalej z tym kanałem, jak to dalej będzie się toczyć, no bo od jakiegoś czasu są same kulinarne rzeczy. No jak widać, kanał się zmienił. Jak przez te wszystkie lata mówiłem, ten kanał nie miał jakiegoś takiego kontentu. Sobie nagrywałem i dokumentowałem swoje życie i to były takie luźne blogi, nauka, jak nagrywać, co robić i tak dalej, i tak dalej. Nic szczególnego, nic specjalnego. I, i teraz po prostu dopiero narodzi się content. Content będzie kulinarny. Jedyne rzeczy, jakie najbardziej w życiu mi wychodzą i najbardziej czuję się komfortowo, to pieczenie słodkości, czy też różnych jakichś chlebów i tak dalej, i tak dalej. Wszystko przeważnie związane z kuchnią, gastronomią, z gastronomią, a przeważnie z cukiernictwem i pieczeniem. I content robi się teraz. Witam, witam. Słychać mnie? Powiedz, czy mnie słychać, czy nie, nie słychać tylko. Siemanko, Beata. Beata to jest daw-, e, niedawny, wierny widz od dawna. <laughs> Pamiętam ten nick i te logo. No i po prostu content rodzi, słychać. No i dobra. No i po pro-, kontynuujemy. No i po prostu content rodzi się teraz, bo doszliśmy do wniosku pokazać przeróżnego rodzaju przepisy, podzielić się. Witamy, witamy. Podzielić się tym, co najlepiej potrafię w życiu, tym, co umiem. A jeszcze mi daleko do jakiegoś mistrza cukiernika, ale trzeba się nauczyć. Ponoć trzeba powtórzyć pewne rzeczy tysiąc razy, żeby czegoś się nauczyć, więc upieczmy tysiąc ciast, to powinienem zostać cukiernikiem już w miarę dobrym, więc co, taki to content. I jeśli chodzi też o content, wiecie, no blogi, takie luźne blogi, te wszystkie nagrywanie, no w sumie tam nic takiego nie było, ale to mi nic nie dawało. Kanał, jak widzicie, nie rósł jakoś astronomicznie, a wręcz sobie dreptał, tuptał, że tak powiem. Ten kanał szedł tam, wiecie, parę subskrybentów na miesiąc się pojawiało, więc to też jakaś przyszłość nie było, a zajmowało to od groma czasu, nie finansowało się to jakoś ani do dzisiaj, więc wiecie, no trzeba to też jakby to już sobie podarować. Od czasu do czasu sobie mo- można blog jakiś tam dla przyjemności zrobić. Czasy się zmieniają, ludzie się zmieniają, wiesz co, no wiek też nadchodzi, no przecież nie będę biegał cały czas z kamerą jakoś i sobie nagrywał. Jak pewnie gdzieś pojadę, wyjadę na jakąś wycieczkę, to sobie pewnie ponagrywam coś, no bo jakieś pamiątki trzeba zrobić, no ale ogólnie to nie jest jakaś przyszłość i nigdy nie wiązałem z tym przyszłości, zawsze o tym mówiłem. Teraz z tym kanałem ter, e, trochę mnie to tak te, wybija z rytmu, jak mi się pojawiają tutaj komentarze. E, bo w oczach mi coś skacze, coś tam atencję jakoś łapie i ten, i gubię myśli. Teraz naszym celem będzie tak, zrobić z tego kanał, kanał kulinarny, gastronomiczny, cukierniczy i będziemy piec ciasta. Będziemy chcieli jakoś w jakiś sposób jakby się przebić, zrobić ten kanał bardzo popularny na temat pieczenia ciast, pieczenia różnych rzeczy, chlebów i no nie wiem, no o, przepraszam, ale mi się kichnąć zachciało. Ojek. Hmm. Chwila, moment. <laughs> W nosie mnie zakręciło równo. No dobra, będziemy chcieli zrobić kanał cukierniczy, żeby się przebić. No pewnie będziemy piec jakąś pizzę, czy może jakąś lasagne, czy jakieś inne rzeczy, które będą związane z pieczeniem, a niekoniecznie z cukiernictwem, piekarnictwem. Ale nasz punkt jest postarać się wybić po prostu. Odkąd zaczęliśmy robić blogi z jedzeniem, z ciastami, po prostu kanał zaczyna rosnąć. Teraz mamy ogólnie jakieś pięćset sześćset subskrybentów rośnie miesięcznie, więc uważamy, że w tą stronę trzeba, należy iść wręcz, że tak powiem, i należy to kontynuować i jakoś się rozwijać, uczyć. Oczywiście nie można tego zrobić samemu. Do tego są potrzebni ludzie, więc nasza przyszłość jest w jakiś sposób wypromować ten kanał, zrobić go jakimś dużym kanałem, niech ten kanał w jakiś sposób zacznie się finansować i przynosić jakiś dochód, a jeśli tak się stanie, to z tych pieniędzy po prostu otworzyć jakąś małą kawiarenkę, miejsce dla ludzi, którzy razem wspólnie tworzyli ten kanał i pomogli w jakiś sposób rozwinąć go. No bo jeśli ten kanał przyniesie dochodowy, normalny interes, jak można to stworzyć, nie wiem jeszcze jak, bo, bo się nie znam, ale uważam, że można to zrobić, to razem wspólnie z widzami przecież możemy stworzyć własne menu, możemy stworzyć własną ideę, jak dane miejsce mogłoby być, wyglądać i wtedy można razem sobie stworzyć. Wtedy można otworzyć naszą kawiarenkę, wtedy będzie to miejsce spotkań dla widzów, którzy razem wspólnie tworzyli ten kanał i zawsze sobie mogą przyjść i zawsze będą mieli darmowe ciasto tam, czy darmową kawę, które razem wspólnie stworzyliśmy menu. Ale czy nam się uda to zrobić, to nie wiem, no to już według e, chyba pomocy widzów należałoby by tutaj poprosić, żeby jakoś pomogli wspomóc ten kanał i go wspierać. U, pranie zrobione. <laughs> Jak widzicie, rano jest, właśnie jesteśmy przed momentem pieczenia muffinek. Będziemy robić muffinki z truskawkami i białą czekoladą. Jeszcze prawdopodobnie będzie do tego kruszonka. No, ale wracajmy do tematu. I to jest taka przyszłość tego kanału. Zrobić go dużym, wypromować, zarobić na tym i pieniądze zainwestować w jakąś kawiarenkę, miejsce dla ludzi, którzy razem wspólnie tworzyli ten kanał i wtedy można się spotkać, zjeść i spróbować. Ale do tego trzeba ludzi, do tego trzeba ludzi, którzy oglądają, którym się to w jakiś sposób podoba i którzy będą w stanie promować ten kanał razem z nami, tak? Wstawiać go na innym jakichś profilach, nie wiem, e, polecać go swoim znajomym, sąsiadom, ludziom, co pioką, zawsze mówić, wspominać, że jest taki kanał, że jest taka para, która po prostu uczy się piekarnictwa, po prostu chciałaby stworzyć swoją kawiarenkę. No nie wiem, jak to dokładnie, składnie powiedzieć. Mogłem się przygotować, żeby to ładnie politycznie zabrzmiało, ale jak ludzie oglądają mnie już od dawna, to wiedzą, że daleko mi do jakiejś ładnie składnej politycznej wypowiedzi. No i to będzie tyle tak w skrócie, co chciałem powiedzieć. To chyba wszystko powiedziałem na temat przyszłości tego kanału, tak? Wiecie, no do tej pory ten kanał nie zarabia pieniędzy. On ma około jakieś sto pięćdziesiąt dolarów miesięcznie, czasami są podrywy do dwustu dolarów miesięcznie, to z takim budżetem daleko chyba zajechać nie można. Sama kamera kosztuje sześćset siedemset dolarów, to także na kamerę muszę, nie wiem, cztery miesiące nagrywać non-stop, żeby na kamerę zarobić.
Tego, także jak czasami mam takie wrażenie, że ludzie są roszczeniowi i czasami mam wrażenie, że oni wręcz wymagają ode mnie, że ja powinienem coś zrobić. No wiecie, no, za dwieście dolarów miesięcznie to co ja mogę zrobić na tym kanale? No co ja mogę? O, w nosie się podrapać, tyle mogę. No. <laughs> To, żeby coś robić, żeby coś się działo na, na, na tym kanale, no to trzeba budżet. No każdy jakiś youtuber, który robi i który zarabia, on ma też jakieś pieniądze z tego kanału. To jedno, drugie napędza te koło, to musi się spinać jakoś, żeby się coś działo. No jak nie ma budżetu na takie rzeczy, to jak to ma się coś dziać na tym kanale? Jak? No, no to jest nierealne. Tyle. Czy jakieś są pytania? Czy nie ma pytań, to teraz na szybko mogę odpowiedzieć. Mam nadzieję, że chyba wyjaśniłem wszystko na temat kanału. Czyli, drodzy moi widzowie, jak chcecie, żeby na tym kanale się coś działo, coś więcej, coś więcej emocji, coś, żeby, nie wiem, jak ludzie, otwórzcie jakiś biznes, nie wiem, postawcie jakiś rower, sprzedawajcie to. Polećcie, pokażcie, czy potraficie wypromować ten kanał na tyle, żeby można było zainwestować to w jakiś taki rower, stanąć i sprzedawać jakieś wypieki, żeby można było zainwestować w takie rzeczy jak opłacić podatki, rejestracja biznesu, inwestycje, kupno. Nikt od was nie chce pieniędzy. Chce tylko, żeby wypromować ten kanał i żeby ten kanał sam z siebie zarabiał, a wtedy będą budżety, wtedy będą pieniądze i wtedy można robić większe rzeczy. Bez tego nie oczekuj za dużo, kolego, bo to tak nie działa, świat tak nie działa. No. Tyle, tyle. Macie pytania? Poczekamy na dziesięć, piętnaście, dwadzieścia sekund. Jak macie pytania, to możecie teraz zadać. Jak nie, to taki to live'ik na temat co o przyszłości tego kanału, tak? Wierni widzowie zawsze pomogą. Oczywiście, że wierni widzowie zawsze pomogą. I zawsze dziękujemy, że są tu od dawna i jak możemy, tak się odwdzięczamy. Jedynie co możemy, możemy pokazać parę przepisów, które możecie sobie śmiało w domu zrobić, spróbować i pojeść. A czy wam posmakuje, to się dowiecie, jak sobie upieczecie. No właśnie, co mam zamiar zrobić? No, mam zamiar upiec muffinki z truskawkami i białą czekoladą.
Dobra, minęło dwadzieścia sekund, nie ma pytań jakichś. Trzymajcie się, życzę Wam pysznego dnia i co? I widzimy się dzisiaj, pewnie powstanie filmek Murzynek na kanale. Spróbujcie, zasmakujcie, podajcie dalej. Trzymajcie się.